Cześć! Akwarystyka jest moim wieloletnim hobby. A że ostatnio musiałem zbudować pokrywę z oświetleniem L E D, to pomyślałem, że nagram o tym materiał. Pokażę Ci, w jaki sposób dzięki technologii trzy D i diodom powerled sprawić, żeby nasze akwarium ładnie wyglądało, rośliny w nim ładnie rosły. Ponadto tego typu rozwiązanie możesz użyć także dla swoich roślin doniczkowych. Zatem nie przedłużając, zapraszam na materiał. Co potrzebujesz, żeby zbudować tego typu oświetlenie? Po pierwsze, oczywiście diody powerled. W moim przypadku każda z nich o napięciu trzy przecinek trzy wolta i o mocy jednego wata. Pierwsza z nich o temperaturze barwowej dziesięć tysięcy kelwinów, czyli bardzo zimna, a druga z nich full spectrum. Full spectrum jest przeznaczone dla rozwoju roślin, ponieważ zawiera dwie długości fal, dla niebieskich długości i czerwonych długości fal. Kolejnym elementem jest soczewka. Kiedy nasze akwarium lub element, który chcemy oświetlać, znajduje się w większej odległości, musimy skupić światło. Ja, z racji tego, że moje akwarium posiada trzydzieści centymetrów wysokości, wybrałem soczewkę o kącie sześćdziesięciu stopni, tak żeby odpowiednio skupić to światło. Diody powerled w czasie świecenia dosyć mocno się grzeją, dlatego musimy w jakiś sposób odprowadzić to ciepło. I w tym przypadku dla tej belki oświetleniowej nie potrzebujemy wentylatorów, a wystarczy odpowiedni kawałek aluminium, który będzie naszym radiatorem. A diody natomiast przykleimy do tego aluminium przy pomocy kleju termoprzewodzącego. Jednym z ostatnich elementów jest układ zasilania i w tym przypadku skorzystam z zasilacza dwunastowoltowego, do którego podłączę przetwornicę step down, tak żeby maksymalne napięcie, które podam diodom, wynosiło sześć przecinek sześć wolta. E, diody będą połączone szeregowo, stąd ta wartość. Dodatkową zaletą takiej przetwornicy jest fakt, że jeżeli nasze światło będzie zbyt mocne, możemy bardzo prosto skręcić jego moc, przez co nasze rośliny i zwierzęta będą lepiej się czuły w takim otoczeniu. Gdy już mamy wszystkie te elementy, musimy poprawnie wymierzyć nasze akwarium i przygotować projekt do wydrukowania. Dla celów akwarystycznych, jeżeli drukujemy elementy, polecam używać P E T G. Ten materiał jest obojętny, ponieważ nie reaguje z wodą, dzięki czemu nie zatrujemy naszych roślin i ryb w wodzie. Dodatkowo dodam od siebie, że P L A nie nadaje się z tego powodu, że się bardzo łatwo rozkłada w wodzie, natomiast A B S w większości filamentów zawiera toksyczne substancje, które mogą zatruć nam nasze organizmy wodne. Dla innych celów niż akwarystycznych wybór materiału jest dowolny, ale trzeba pamiętać o temperaturze topnienia i temperaturze, jaka osiągnie nasza belka. Bo dla przykładu, jeżeli belka osiągnie sześćdziesiąt stopni, a P L A zaczyna się topić przy sześćdziesięciu stopniach, to niestety nasza obudowa się uplastyczni, przez co po jakimś czasie się uszkodzi. Pracę zaczynam od przylutowania przewodów do moich power L E Dów. W trakcie tej czynności warto co jakiś czas sprawdzać, czy nasze soczewki poprawnie przylegają do diod. Bywa tak, że jeżeli przylutowujemy przewody, one niestety blokują nam poprawną możliwość zamontowania tych soczewek, a to jest ważne, żeby poprawnie skupiać światło. Warto w tej chwili dopasować te soczewki do naszej wydrukowanej już uprzednio obudowy. Jeżeli trzeba coś dopasować, to warto sobie pilniczkiem to dopasować, żeby idealnie wchodziły te soczewki w swoje przeznaczone miejsca. Po upewnieniu się, że poprawnie zamontowaliśmy power L E D do obudowy, w tej chwili na chwilę włączymy je, bez oczywiście przyklejenia radiatora, przy pomocy zasilacza laboratoryjnego, żeby sprawdzić, czy świecą i w jaki sposób to się prezentuje. Po sprawdzeniu, czy nasze diody świecą, w tej chwili musimy przykleić przy pomocy kleju termoprzewodzącego nasz radiator. Musimy tą czynność wykonać starannie, tak żeby jak najbardziej wydajnie odprowadzać nasze ciepło. Także musimy pamiętać o naszym projekcie. W moim przypadku ten projekt przewiduje, że ten radiator wejdzie idealnie do obudowy. Dlatego odpowiednio przykładam ten radiator, przykręcam już od górną obudowę osłonę tego radiatora i dociskam go dobrze, zostawiając go na jakiś czas do wyschnięcia, tak żeby ten cały klej poprawnie przyległ do naszych diod power L E D i w przyszłości się to nie rozkleiło. Nie marnując czasu, kiedy nasz radiator schnie, możemy w tej chwili przylutować naszą przetwornicę step down do zestawu tych diod. W ten sposób zaoszczędzimy czas, a i tak musimy przylutować tą przetwornicę. Po kilku minutach otwieramy górną osłonę, izolujemy naszą przetwornicę step down, wkładamy ją do środka, układamy wszystkie kable i zakładamy osłonę górną, tak żeby to estetycznie wyglądało. W tym momencie włączamy nasz zasilacz do zasilania i sprawdzamy, czy wszystko działa, jednocześnie doglądając, czy złożenie wygląda estetycznie, czy wszystko przylega, żeby nie było w przyszłości żadnych kłopotów. I w tym momencie czas na założenie akwarium i wytestowanie tego oświetlenia.
Od założenia akwarium minęło już kilka tygodni, zmieniłem nieco jego wystrój, dodałem do środka cztery krewetki, które z powodzeniem i szczęśliwie rosną sobie w środku. Tak jak możesz zobaczyć, oświetlenie prezentuje się wyśmienicie. Efekt jest przepiękny, a kolory są żywe. Dodatkowo widzisz, że wszystkie rośliny pięknie zaczynają rosnąć. Tym materiałem pokazałem Ci, jak prosto jest zbudować oświetlenie L E D dla słoika z Pepco, żeby stworzyć akwarium. Tego typu obudowę możesz także wykonać dla kul i innych akwariów. W przypadku większych belek oświetleniowych zasady są podobne, aczkolwiek trochę inne. O tym nagram kiedyś może inny materiał, gdyż sam posiadam w moim stulitrowym akwarium dużo większą belkę na dużo większą moc, która od trzech lat z powodzeniem oświetla to akwarium. Rośliny rosną żywiołowo, pięknie, a ryby się bardzo dobrze w nim czują. Jeżeli spodobał Ci się ten materiał, zachęcam Cię do kliknięcia łapkę w górę. To pomoże mi w rozwijaniu kanału i dotrze do większej ilości użytkowników. Jeżeli nie subskrybujesz kanału, kliknij subskrybuj, żebyś niczego nie przegapił, oczywiście zaznaczając także dzwoneczek. A tymczasem dziękuję za uwagę i pozdrawiam.